Dzień dobry, zapraszam do oglądania. Dzisiaj przepyszne krokiety ziemniaczane z boczkiem i twarogiem. I jest to niesamowicie smaczna przekąska z prostych produktów. Do przygotowania tej pysznej potrawy potrzebne będą ugotowane ziemniaki, jajka, twaróg, boczek wędzony, cebula, mąka, bułka tarta, mleko, olej do smażenia, pieprz i sól. No to zaczynamy. Wędzony boczek drobno kroimy i pokrojony boczek wykładamy na rozgrzaną patelnię. Podsmażamy i w tym czasie, gdy boczek się podsmaża, cebulę kroimy w kostkę. Na patelnię z boczkiem wlewamy dwie trzy łyżki oleju i na rozgrzany olej wykładamy pokrojoną cebulę. Odrobinę solimy, ale musimy pamiętać, że boczek może być słony. Mieszamy i smażymy do zeszklenia cebuli. A w tym czasie, gdy cebula się podsmaża, zabieramy się za ziemniaki. Do ugotowanych ziemniaków dodajemy kostkę twarogu. I ziemniaki z twarogiem przepuszczamy przez praskę lub rozgniatamy tłuczkiem. W tym czasie cebula z boczkiem już się podsmażyła. Cebulę z boczkiem dodajemy do ziemniaków. Mieszamy i energicznie rozcieramy łyżką. Następnie próbujemy i ewentualnie doprawiamy do smaku. Ja dodałam jedną czwartą łyżeczki soli i pół łyżeczki pieprzu. I wszystko dokładnie mieszamy. Następnie do masy ziemniaczanej dodajemy jedno jajko. Ponownie dokładnie mieszamy, tak aby masa była jednolita.
A teraz przystępujemy do formowania krokietów. Łyżką nabieramy porcję ciasta ziemniaczanego i formujemy podłużne kotlety. Uformowane kotlety obtaczamy w mące. Gdy wszystkie kotlety są już uformowane, przygotowujemy pozostałe składniki panierki. Do jajka dodajemy kilka łyżek mleka, jajko roztrzepujemy widelcem i dokładnie mieszamy z mlekiem. Następnie kotleciki obtaczamy w jajku i dokładnie panierujemy w bułce tartej. I tak kolejno panierujemy każdy kotlet. Następnie tak przygotowane krokiety kładziemy na dobrze rozgrzany tłuszcz. Smażymy na średnim ogniu przez około dwie trzy minuty z każdej strony. I kotleciki obracamy, gdy od spodu będą złociste. Usmażone ze wszystkich stron krokiety wykładamy na ręcznik papierowy, aby odsączyć je z nadmiaru tłuszczu. Serdecznie dziękuję za obejrzenie filmu i zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Smacznego!